Można dostać w domu. Także przyjechaliśmy, chwilę sobie pochodzimy. Na poduszce to ona ma tutaj to takie, wiecie, wgłębienie. Jeśli jest taka możliwość, to dlaczego z tego nie skorzystać?
I tego typu inne rzeczy. O, i Mikołaj, dzień dobry.
Po prostu tak ładnie pachniała ta pralka. I też znikały, więc ludzie też już kupują. Cześć, dzień dobry, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy środę.
Klikam, klikam.
Wczoraj w zasadzie nic nie nagrałam, bo po prostu mnie rozłożyło.
Ja Pudełko.
Wspominałam wam, że Filip jest taki niewyraźny i zaraził chyba mnie i Mikiego, bo wczoraj była tragedia. Miki kaszle, ja czuję, że mam tutaj wszystko od zatok zawalone. Także jest wesoło, dzisiaj już jest trochę lepiej, ale dalej szału nie ma. Ale jest ładna pogoda, więc jako że nikt nie ma gorączki, to chyba pojedziemy do jakiegoś lasu gdzieś się przespacerować, bo już po prostu szału można dostać w domu.
Mama.
Także jest wesoło i gardło mnie tak boli, więc no powiem wam...
Odamy, odamy.
Mikołaj, nie odrywaj mu tego. Powiem wam, że no w tym roku szybko zaczęliśmy. Myślałam, że może przeciągniemy chociaż ten sezon chorobowy do października, a tutaj już dwa tygodnie przedszkola i, i już jest choroba, także ekstra.
Odamy, mama, pan. Odamy, odamy.
Bardzo ciekawie ten sezon się zapowiada. Nie da się z nim nic zrobić.
Mama.
Jak widzicie, przyjechaliśmy do lasu. Tutaj w zasadzie niedaleko nas, ale jest w ogóle mega gorąco. Patrzyłam niby przed wyjściem było dziewiętnaście stopni, a jest bardzo ciepło. Także przyjechaliśmy, chwilę sobie pochodzimy, przewietrzymy głowę i wracamy dalej się kurować.
Lubię jechał. Lubię. No lubię, waj.
Nie wiem, przeszliśmy chyba dwieście metrów, a ja już mam zadyszkę, się czuję, jakbym co najmniej półmaraton przebiegła, także coś ewidentnie jest na rzeczy.
Waj. Ale, ale nie.
Co ty tam, Filip, robisz?
Co?
Co tam robisz?
Mama, się potrzeba swoją
Mogę. Daj. Tam u siebie w pokoju masz jeszcze ten z żyrawką.
No to na razie tamten wypij. Cześć, dzień dobry, kolejnego dnia. My wczoraj po spacerze, jak wróciliśmy, to trochę nas zmogło, szczerze mówiąc, i jeszcze to przeziębienie daje o sobie znać. Także <laughs> no, jest wesoło. Ja już dzisiaj troszkę lepiej. Filip w zasadzie też. Z Mikim idziemy do lekarza, bo no, znowu coś zaczął ciężko oddychać i pytanie, czy to <laughs> nie jego nawroty oskrzelowe z zeszłego roku. Ale zanim to, to chciałam Wam powiedzieć o jednej rzeczy. Jakiś czas temu Wam pokazałam, że dostałam do testów poduszkę i dzisiaj chciałam Wam powiedzieć o niej nieco więcej. Poduszka prezentuje się w ten sposób. Jest to poduszka Omnia od marki Sleep and Glow. Jest to poduszka przeciwzmarszczkowa. Mianowicie, jak widzicie, ona ma tutaj takie wgłębienia. Tak samo tutaj na środku też ma takie jakby miejsce na głowę i ona ma niwelować właśnie te wszystkie zmarszczki senne, czyli to, co Wam powstaje tutaj na czole, wokół oczu, między innymi właśnie przez to, że jak śpicie na poduszce, to ona ma tutaj to takie, wiecie, wgłębienie i ta głowa jest odpowiednio ułożona, a jak dociskacie się do takiej mocnej poduszki, no to wiecie, tutaj macie cały ten bok, na którym śpicie, po prostu taki klapnięty, a tutaj wiecie, nie ma takiego docisku właśnie przez to, że ona jest tak wyprofilowana. Także to jest takie główne jej zadanie. Ja od siebie mogę jeszcze powiedzieć, <clears throat> że no, śpię na niej jakieś półtora tygodnia i ja mam ogólnie, przez to, że kiedyś wykonywałam faktycznie makijaże, paznokcie, to teraz jak się trochę przeciążę, strasznie bolą mnie plecy. I mam wrażenie, że odkąd śpię na tej poduszce, to śpi mi się po prostu wygodniej i jakoś ten ból pleców jest mniejszy. Ona jest opatentowana, zaprojektowana, o, tego słowa mi brakowało, przez ortopedów. No i mi osobiście to jest y, największy taki, wiecie, to co ja widzę najbardziej, co mi się rzuciło, to właśnie to, że te plecy bolą mnie mniej, więc to na pewno na duży plus. Dodatkowo jest ta poduszka bardzo milutka, ta poszewka jest z tencelu i to czuć, czuć, że ona jest właśnie taka fajna, przyjemna i I Miki jak przychodzi do nas w nocy do łóżka, to mi ją zabiera spod głowy, więc e, chyba też mu się wygodniej na niej śpi. E, ona jest taka troszkę twardsza niż takie klasyczne poduszki, więc jeśli lubicie spać na twardym, to jak najbardziej tak. E, I może też przez to właśnie mnie mniej bolą plecy, bo ja zazwyczaj spałam na takich, wiecie, typowych <laughs> mięciuchach, gnieciuchach, e, a tutaj faktycznie e, ta poduszka jest taka twardsza i tutaj jest też taka pianka, która tak jakby dostosowuje się właśnie do waszych kształtów. Tak, także wiecie, kremy to jedno, a tak naprawdę skoro możemy zapobiec starzeniu się skóry, tak naprawdę nie ingerując w ogóle w to jakoś wewnętrznie, wiecie, jakieś botoksy i inne tego typu zabiegi na twarz kosztują kupę kasy, a tutaj możemy tak jakby zadziałać od zewnątrz, więc jeśli jest taka możliwość, to dlaczego z tego nie skorzystać? Z kodem rabatowym Patka macie dziewięćdziesiąt złotych zniżki właśnie na poduszki i kołdry, a z kodem patka dziesięć macie dziesięć procent rabatu na poszewki i całą kolekcję jedwabną, bo na stronie są też między innymi koszulki, piżamki naprawdę bardzo ładne z jedwabiu, także myślę, że dziesięć procent to już jest naprawdę fajna zniżka. A ja tymczasem zmykam ogarniać siebie i Mikiego do lekarza i widzimy się później. My już wróciliśmy i oczywiście, jak mi się wydawało, znowu zaczęło się to samo co w zeszłym roku, czyli już coś siedzi na oskrzelach i znowu zaczynają się duszności, które mieliśmy przed tą kuracją sterydami, więc po prostu jutro będę dzwonić do lekarki, która nas prowadzi w Karpaczu, żeby przyjęła nas po prostu szybciej, bo tak nam właśnie mówiła, że jak będzie ok, to mamy się pojawić na kontroli po nowym roku, a jeśli nie, no to mamy po prostu dzwonić bezpośrednio do niej, więc tak po prostu jutro będę robić, bo bez sensu, żeby do stycznia się męczył, bo znając życie, jak pójdzie do przedszkola, to już będzie w ogóle dramat.
To mam.
Dobrze, super. No, także jeszcze na powrocie wstąpiliśmy do Kauflandu na te nasze, no ostatnio takie co dwutygodniowe zakupy, już takie konkretne, <laughs> żeby sobie porobić zapasów i No i wstąpiliśmy jeszcze do Dealza, do Action <clears throat> i tyle, także to jeszcze wam na szybko pokażę i biorę się za obiad, bo już normalnie mnie wykręca w żołądku. E, także no pewnie będę musiała to na trzy razy pokazać, bo <laughs> trochę tego jest. No, także zapasy mamy dość konkretne. Tutaj mamy mleko, e, mąkę, e, jakieś parówki. E, oczywiście musiało zostać <laughs> dorzucone do koszyka. Tutaj mamy tubki, e, pianki, e, jakiś serek wiejski, serki do smarowania, śmietankę trzydziestkę, e, worki na śmieci, kostkę. E, o tym też dużo słyszałam. E, właśnie jeśli chodzi do czyszczenia różnych powierzchni, wiele osób to poleca, to jest z Dealza, także będziemy testować. E, oczywiście makarony, masło, majonez, chusteczki, e, sok. E, no i tutaj mamy jeszcze, e, wiecie, sól, e, są jakieś jogurty naturalne, e, jabłka, e, pomidory w puszce, e, ser żółty, popcorn też mamy, mamy przyprawy, jeszcze więcej przypraw. E, co tutaj mamy? Szpinak, e, mamy jabłuszka, mamy ser żółty. No tu jakiś zapiekany, trzeba to zaraz włożyć do zamrażarki, zapomniałam o tym. E, taką spinkę sobie kupiłam do włosów, olej, e, pasatę, no jakieś takie, wiecie, chusteczki i tego typu inne rzeczy. O, i Mikołaj, dzień dobry.
E, I jeszcze Wam chciałam powiedzieć o jednej rzeczy, mianowicie e, o tych płynach do płukania. Ja je kupuję w Dealzie, ale widziałam właśnie też, że one są e, w Kauflandzie. I ja już miałam z tej serii biały i niebieski. I dzisiaj sobie powąchałam właśnie ten. I jak dla mnie, to to są odpowiedniki płynów z Lenora. Lenor teraz kosztuje w cenie regularnej chyba dwadzieścia osiem złotych, co jest ceną no kosmiczną jak za płyn do płukania. I ja swego czasu bardzo uwielbiałam właśnie tego złotego Lenora, bo po prostu w tym, jak płukałam ciuchy, to całe mieszkanie pachniało. I nawet jak sprzedaliśmy na swoim mieszkaniu pralkę kiedyś, to pani, która ją kupiła, pisała do mnie, w czym płuczę ubrania, bo po prostu tak ładnie pachniała ta pralka. I właśnie był to złoty Lenor. I jak dla mnie te płyny to są tańsze zamienniki Lenora. Nawet zapachy są identyczne. Właśnie jeśli lubicie tego złotego Lenora, to jak dla mnie to jest właśnie ten zapach. Niebieski też jest bardzo podobny do niebieskiego, także no zobaczymy.
Ten niebieski i biały fajnie się sprawdzały, więc myślę, że ten też spoko się sprawdzi. No i ten zapach tego złotego jest po prostu przepiękny. No, także tyle jeśli chodzi o zakupy. Ja teraz rozpakowuję, w międzyczasie robię obiad i, i tyle. No, także uciekam.
Dzień dobry, już później nam dzień zleciał dzisiaj znowu na takim chillowaniu. Siedzieliśmy już później w domu. Miki biedny, widać, że go tutaj to wszystko męczy, dusi. Swoją drogą to jest ciekawe, że tyle czasu był spokój i teraz też jeszcze na dobre się nie, za- nie zaczął ten sezon jesienny i znowu to wszystko wróciło. Także no nie wiem, zobaczymy, co mi jutro powie przez telefon ta nasza lekarka prowadząca i, i wtedy będziemy na pewno działać. Ech, troszkę lipa, że to się teraz złożyło w czasie, bo no, dużo, <laughs> dużo jest teraz do ogarnięcia i ja jeszcze właśnie za tydzień mam tą wizytę, o której Wam mówiłam i, i wtedy będę wszystko wiedzieć, bo termin operacji mam już w sumie wyznaczony, także po prostu jadę to potwierdzić, czy aby faktycznie ona jest konieczna, bo tutaj gdzieś na miejscu wszyscy mi powiedzieli, że tak, więc jeśli tam się potwierdzi, to po prostu pójdę pod nóż. <laughs> No, a coś jeszcze miałam powiedzieć? Aha. No, także tyle w tematach zdrowotnych. E, przyszła do paczkomatu jeszcze kurtka Filipa, zamówiłam mu już kurtkę zimową na Vinted. E, i pewnie pomyślicie, że jestem niepoważna, ale <laughs> ostatnio jak byłam, bo wszystkie kurtki zimowe mam właśnie u rodziców e, tam na takim schowku. E, I właśnie Miki ma e, dobre kurtki, dwie, a Filipa jest właśnie taka przykrótka i pamiętam, co było w zeszłym roku, że po prostu nie opłaca mu się kupować nowej kurtki, bo no do przedszkola i tak dalej, wiecie, wydam za kurtkę dwieście złotych, która i tak będzie na jeden sezon albo na pół, więc jest to totalnie bez sensu. A w zeszłym roku szukałam właśnie gdzieś, no już tak jak się sezon na kurtki zaczynał, no to nie dość, że w sklepach były horrendalne ceny, to na Vinted też co się pojawiało, od razu znikało i było też w dość wysokich cenach.
E, I teraz też o dziwo znikało, bo dodawałam sobie kurtki do ulubionych, żeby na przykład później go na spokojnie pomierzyć. E, I też znikały, więc ludzie też już kupują. A że Filip sobie zażyczył, że on chce niebieską kurtkę koniecznie. I wiecie, były jakieś fajne czerwone, e, było musztardowych bardzo dużo. E, Ja mu właśnie chciałam kupić musztardową i powiedział, że nie, ma być niebieska. E, Niebieskich ładnych było naprawdę mało, więc e, jak się pojawiła taka fajna parka, to po prostu zamówiłam. E, I jutro już Wam pokażę, bo pewnie pójdę do paczkomatu, jak uśpię Mikiego, więc jutro Wam pokażę. E, I jutro e, mam jeszcze w planach e, właśnie rano musimy nagrać filmy, bo <laughs> mieliśmy nagrać trzy dni temu, ale tak, do sklepu, ale stwierdziłam, że bez sensu, żebym to nagrywała na siłę, bo się średnio czułam, więc y, nagramy to jutro, żeby jeszcze jutro można było y, odesłać paczki, się odgruzować przed weekendem.
Alepu. Alepu.
Tak, misiu, tak. Y, I jutro mam też zamiar przejrzeć jeszcze raz swoje rzeczy, takie bardziej zimowe i powystawiać to też na Vinted,
To jest to mama.
żeby się trochę odgruzować. Tym bardziej, że pod koniec września szykuje mi się tak fajna jesienna współpraca, że po prostu jak ona dojdzie do skutku, to będzie super. No, także już w takim typowo jesiennym klimacie i, i to jest taka współpraca, którą jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że tak, tak, tak. No, także <laughs> na koniec tak trochę ekscytacji. No, także kończymy, żegnamy się już i w ogóle dzisiaj Miki.
Ja, ja.
Tak, ty. Dzisiaj Miki sam stwierdził, że nie chce pampersa, tak?
Tak.
Tak, i sam powiedziałeś, że nie chcesz już pampersika, tak?
A w tym.
Tak, i Miki sam powiedział, że nie chce i o dziwo jest dobrze, także zobaczymy, czy będzie tak samo jutro, bo ostatnio jak ja mu zabrałam, to od razu był na nie i robił mi na złość, a dzisiaj powiedział, że sam nie chce i bardzo ładnie chodzi do łazienki. Prawda?
Dobra.
<laughs> Prawda. To co, żegnamy się z widzami?
Ja?
Zrób papa.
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 Ja?
Proszę.
To?
Tak.